Zawsze cztery sery to to wyglądało jak zwykły plac.
Eee, pizze, pizzeria parkowa. Stasiu, uśmiechnij się.
Manufaktura.
Manufaktura.
Tak, witamy w Morągu. Pierwszy raz tutaj Andrzej z Wojtkiem jedzą pizzę.
No wymoczyliśmy się tak bardzo, że jesteśmy głodni jak wilcy.
Andrzej jeszcze nie je.
Tak.
Weź nagraj mnie.
<laughs> Wojtek wrąbie taką dużą pizzę.
Jeszcze takiej pizzy ładnej nie widziałem.
<laughs> Niam, niam.
Niam, niam.
Spotkaliśmy się w Morągu tak przez przypadek, przez to tylko, że nam się zepsuło koło w samochodzie, nie?
No, no. <laughs> No tak.
I, i dziękuję, dziękuję kolegom, którzy mi pomogli w naprawie tego koła.
O.
Jednak prawdziwych przyjaciół się poznaje w biedzie.
Tak jest.
Andrzej i Wojtek stanęli na wysokości zadania, pomogli mi. Musieliśmy jechać do samochodu, zdjąć koło, zawieźć do y, wulkanizacji, tam naprawić, przywieźć, założyć.
Daliśmy radę.
Tak było trochę pracy, ale za to mamy dzisiejszy wieczór wspaniały, nie?
Tak jest.
Basen plus pizza, super. Pozdrawiamy Morąg, Pasłyk i Elbląg. Wiktor, coś powiesz?
Niam, niam. Bardzo dobre.
Dobra.
Tak jest.
Hmm?
<laughs> Utnij to.
Może też Andrzej spróbować tego czterech serów.
Niam, niam.
Nie, no ja kurkową wybrałem. Tak.
Dzięki.
<laughs>
Włączę nagrywanie.
A gdzie masz łyżkę? Daj swój widelec, ci włożę jedną, spróbujesz te cztery sery, zobacz.
Tatuś.